Aż 11% wzrostu w ciągu ostatnich 5 lat polskiego PKB zawdzięczamy pracownikom z Ukrainy. W ostatnich miesiącach widać po zamówieniach, na przykład w naszej firmie czy w branży, że ukraiński pracownik cieszy się większym zapotrzebowaniem ze strony pracodawców niż na przykład pracownik azjatycki. Przede wszystkim są to kwestie społeczne, bliskość kulturowa i kwestie językowe. Polski pracodawca ceni sobie pracownika z Ukrainy po pierwsze, ponieważ jest bliskość językowa, łatwo się z nim porozumieć, a po drugie najczęściej ma on już doświadczenie w przedsiębiorstwie i tutaj powstaje pewnego rodzaju zagrożenie w drugiej połowie tego roku bądź na początku przyszłego roku, bo analizy NBP mówią, że w zeszłym roku jeszcze 1 300 000 średnio miesięcznie pracowników z Ukrainy przebywało na terytorium Polski. No, w tym roku okazuje się, że już ponad 250 tysięcy według szacunków Straży Granicznej wyjechało w związku z epidemią koronawirusa. My też mówimy, że około 10-15% to jest taki poziom różnicy między tymi osobami, które wyjeżdżają, a przyjeżdżają do Polski. To oznacza tak naprawdę, że w tej chwili już poniżej miliona osób w polskiej gospodarce z Ukrainy jest mniej niż było jeszcze parę miesięcy temu. W czerwcu, w lipcu widzimy silne odbicie, jeżeli chodzi o ekspansję firm, jeżeli chodzi o prognozę zatrudnienia. Lipiec, sierpień podtrzymał te dane. Sektor spożywczy ma się świetnie, a na przykład sektor meblarski w tej chwili przechodzi kolejny boom. Tam wszędzie brakuje tysięcy rąk do pracy, a nie zmieniły się i nie zakończyły się problemy techniczne związane z przyjazdem do Polski. Czyli w dalszym ciągu problem komunikacji po stronie ukraińskiej jest dosyć duży. Kwestia przekroczenia granicy jest też problematyczna. Sama kwarantanna w związku z koronawirusem trwa od 10 do 14 dni, co też przedłuża okres, kiedy pracownik z Ukrainy mógłby znaleźć pracę w Polsce. Mimo że bezrobocie troszeczkę wzrosło, to Polaków w tej chwili nie ma na rynku pracy. Pracownicy z Ukrainy są jedyną alternatywą obecnie, oprócz Białorusinów, ale ich jest naprawdę mało. Wydaje się, że musimy troszeczkę bardziej się otworzyć, bo i Czechy, i Słowacja, i Węgry cały czas z nami konkurują, mają bardzo elastyczne rozwiązania administracyjne i tam jest dużo prościej przyjechać w miarę szybko niż na terytorium Polski. Jeżeli spojrzymy na to, co prognozuje Europejski Bank Rozwoju, co mówił jeszcze 2-3 miesiące temu, że bezrobocie w Polsce będzie na poziomie 10,5% na koniec roku, całkowicie się to nie potwierdza. My szacujemy gdzieś w okolicach 6-7% to bezrobocie na koniec roku się pojawi, dlatego że Polska ma tą poduszkę ukraińską, która tak naprawdę wzięła na siebie te 150 tysięcy redukcji miejsc pracy w Polsce.